Brawo!
Tata! Nie zostawiaj Aleksowi, to ty już asekurujesz.
Źle jest. Dobra, już trudno. Bardzo dobry pomysł. Wracaj, gra.
Ale groźne dla nas.
Wrzutka, Oli, dawaj wrzutkę.
Już kryjemy. Pary są.
Zamknij, Mati Rudek. Zamknij zupełnie.
Dobrze, dobrze, Wojtek.
Wracamy.
Wiktoria! Dokładniej! To jest Misiek!
Daj Marcel, jedź. Dobrze, grajcie, dobra, okej.
Daj, Alek!
Szeroko, Marcel, chodź, szybko, chodź, chodź, chodź. Maria, chodź.
Aleks, już do siebie!
Uciekaj, Rudek.
Jest Marcel!
Dobrze, już. Super. Dawaj, Marcel, ekstra.
Brawo, brawo. No.
Chodź, Marysia. Uciekaj, chodź.
Teraz już to musi Aleks, a wy bardziej od środka.
Marcel, też po linii. Chodź, chodź, Maria.
Za sekuracją nie idź tak, o, tutaj sobie asekurujesz.
Pokaż, jak auto rzuca. Ucieknij za Matiego. Za plecy jego. Hop, po linii, po linii, po linii. I teraz. Okej, dobrze, Maria. Kryjemy sobie. Mati, tutaj patrz, o właśnie. W pary się dobrać, super. Marcel, weź tę utrudnię. Mati, Gryka zostawiłeś, patrz. Dawaj, Oli.
Brawo, bardzo dobry pomysł.
Świetnie.
Brawo, już kryjemy.
Brawo. Brawo, Mati, dawaj. Świetnie, Marcel. Gramy nie wyszło, patrzcie. Okej. Zostaw, zostaw, Marcelo. Marysia za plecami, tak. Dobrze, druga strona trzeba, Oluś.
Mio, popatrz, nie zasłaniaj się!
Co tu robisz tutaj? Szeroko, Oluś.
Tyłu macie Aleks jeszcze, Aleks! Uważaj!
Przypomnijcie. Wychodź, Gracuś. Dawaj, Rudziu, dawaj, dawaj, tak. Naciskać. Brawo, Gracek. Bardzo dobry pomysł. Teraz, teraz. Dawaj, dawaj. Podpowiadać sobie. Podpowiadać. Brawo. Wychodź, wychodź, Dawid, tak.
Piłkę można było sobie wziąć.
Spalony, panie sędzio.
Balony.
Brawo, teraz super zrobiliście, ekstra. Tutaj na połowie spalony, na połowie Gracuś. Na połowie spalony. To jest szeroko, Oluś szeroko, Marcelo skrajnie przy linii.
Jeju, tato.
Super. Malinka wbiega, dawaj Malinka, wbiegaj teraz ostro, patrz, patrz, dawaj, dawaj, hop.
Aleks, uważaj, Aleks!
Ten biały.
Dobrze, będzie ruch, Marcel, okej, super.
Wojtek, Wojtek, właśnie, kryj, kryj tutaj zawodnika.
Olo, Oluś Truszyński, wróć tutaj. Olek, tutaj do nas, 3 na 2, chodź, pomóż Marysi.
Do końca zawodnika, Misiek, popatrz, ten zawodnik za tobą! Minio, Minio, popatrz!
Brawo, Mary. Dawaj, Mary. Dawaj, Mary. Okej, super. Marcel, pokazuj jeszcze Marysi. Świetnie, Maria. Brawo, Mary. Okej.
Aleks.
Świetnie, Maryśka. Możesz sama następnym razem, nie? Odważnie. Dać piłę? Marcel rzuca szerzej, szerzej. Olek, szeroko. Zwiewaj na prawo. Marcel, nóżka. Pilnujemy, tu chwytamy. Pary, pary, Olo. Oliwier.
Brawo.
Dobrze. Nie daj się.
Minio, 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 zrób ruch!
Świetnie, Maria. Przekątna, Gracek, przekątna. Zawsze próbuj w ten sposób przekątno, dobra? Pary, pary, tak.
Patrz, Minio, spróbuj! Spróbuj na Minia!
Gracek, uważaj środek.
Ale to sama Marta, żeby decyzję podjął.
Nie będę spalony.
Brawo, Wiktoria!
Dawid! Dawid! Dlaczego robisz w ten sposób? Dawidek!
Wojtek, nie zostawiaj samej Nataszy! Marta!
Podchodzimy, podchodzimy!
Wojtek, asekuracja z Nataszą! Szukamy grania!
Dawaj, Gracek, spalone, dobrze, brawo. Szeroko, Marcel, Olo szeroko. Na połowie jest, Gracuś na połowie spalony. Marcel, idź szeroko, żebyś miał z czego zbijać. Dobra, okej. Pytamy teraz, szybko, szybko dobieramy się pary.
Oli, uważaj na linię spalonego. Kontroluj to, tak jak na treningu. Dzisiaj krótka, więc musimy próbować.
Piłka, Maria, piłka, tak.
Brawo, Oli!
Brawo, brawo. O Marcel, pięknie jesteś ustawiony.
Alek!
Wołaj, że jesteś.
Alek!
Bez spalonego, Marcel, dawaj. Uciekaj, uciekaj, Mati. Wracamy. Wracaj, Marcelo, tutaj. Pokazać się do gry. Piłka szuka Oli, nie macie.
Wiktoria, spokojnie dobiegaj!
Jedź, jedź, Rudek, jedź, jedź, jedź. Pięknie, dawaj. Dawaj, dawaj. Brawo, super. Piękna akcja. Super, dawaj, Mati. Będzie Gracek, będzie, brawo, ekstra. Celny strzał, super.
Już szukaj rozegrania, Marta! Za długo czekamy, aż oni się ustawiają. No jak jest, tylko my za długo czekamy.
Świetnie, Marcel, dawaj.
Uciekaj, uciekaj.
Super. Dawaj, Oli.
Dobra. Nie schodź Gracek, pilnuj środka, Oli schodzi, Gracek środek, pilnuj. Brawo, Oli. Graj, graj, nie myślą, super. Do faulu pięknie. O to chodzi. Wracaj, Oli, wracaj. Doskocz do niego.
Brawo! Super!
Chodź. Tam Grzesiu, patrz, patrz, patrz. Dawaj, Marcelo.
Super, brawo, brawo, super akcja.
Kryjemy, kryjemy. Środek, dubla, środek.
Aż oni do nas dojdą i wtedy nie możemy robić.
Przyznamy. Brawo, Mary. Brawo, uważaj za plecami do niego. Środku, środku! Oli, Oli! Kryje. Nie daj środek wyprzedać.
Brawo, Wojtek! Super!
Brawo, Gracuś.
Brawo, brawo!
Mania, Mania. Marcel, linia podania. Oli jest, pan. Świetny Grzechu.
Natalia, spokojnie, to dojdą, ale tam, a tam. Brawo!
Grzesiu i boki Marysia, Gracuś. Olo, szukamy piłki. Szukamy. Grześ. Grałeś dobrze, Grzesiu, ale to, że środek to musi być naprawdę pewne podanie, dokładne. Dajcie piłę, hej. Szymon, daj piłę. Piłę. Dają, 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 Oli, daj. Oli, daj, pobieg już. Oli. Grzesio, graj z Grackiem. Graj z Grackiem, Grzechu.
Nie, ale...
To mamy. Brawo, Grzegorz.
Brawo, Kuba!
Brawo. Gracuś. Ty po to masz rozegrać, żeby podać w środek przeciwnikom. Czekaj. Nie ma. Dawid, po piłę. Oli, po piłę. Rudek, po piłę.
Końca, Wiktoria! Popatrz, Wojtek!
Środek koło.
Dominik, Maciej! Maciej!
Jeden jest w środku od prawej, drugi od lewej. Prawy jest
Rozgrzewkę.
Dobra, nasze Gracek to jest fajna piłka do przodu. Dobre.
Nasza, uważaj, patrz, ty masz
Odchodzimy, Rudek. Zamyka Olo. Druga strona. Ekstra Gracek! O!
Ej!
Ja cię.
Minio! Ty musisz doskakiwać!
Gracuś, to było mistrzostwo. Dubla! Dawid Dublański, chodź.
Gramy, gramy dalej. Brawo, super podanie na
Brawo, Marysia. Brawo, Maria. Dałeś cię. Polu karnym, wiesz? Świetnie. Już boki szukamy. Gracek, Mary, szukają.
Dawaj.
Oli, patrz, o, tak. Bardzo dobry grze. Maksiu,
Brawo! Minio, powalcz!
Biegasz. Jedziesz przodem z tyłu, przodem. Panował Wrocławiu. Swoją piłkę chcę zobaczyć dzisiaj. Zwód, zamach jakiś, dobra? O to chodzi, wjeżdżaj! Zamykajcie Mateusze! Brawo!
Wracaj!
Brawo! Ja, super! Mati Gryka, chodź! Dawaj, zejdź tam, zejdź tam, Mati! Mati, zejdź, zejdź! Marysia, Grzesio! Grzesio! Co to jest? Maria, pokaż się, pokaż się, Maria! Marcel jest tak. Pokaż się, Marysia, do gry.
Maria, jak on ciebie krzyczy, to mu nie zostawiaj, tylko od bramkarza musi być, dobra? On nie rozmawiałaś, mów języku.
Wiktoria, chodź.
Grzesiu, musisz komunikować się.
Oli, prawy atak. Oli, prawy. Dawaj, już dawaj.
Otwórz buzię. Tak jak treningu otwiera.
Do siły, Oli!
Świetnie. Dobrze ma. Brawo. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Super. Szymon. Szymon, chodź.
Dawaj pójdź.
Szeroko grasz, tak jak teraz Olek cały czas gra szeroko. Biegasz sobie. Tak, to właśnie dokładnie to samo. Michaś, wróć. Marysia, zostań ostatnia na połowie, dobra? Brawo! Wracaj, wracaj, Gracuś, gaz, gaz, gaz!
Próbuj, Marta! Siła do ziemi, Oli! Brawo, Misiek!
Pomagamy, Marcel. Super. Popatrz. Super. Brawo, jedź, Marcel! Jedź, jedź. Aj, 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 brawo! Oluś! Zejdź, Oluś, z tamtej strony. Skakuj. Marcel, zejdź tutaj. Każdy chwyta, szybko. Każdy chwyta, szybciutko, pary.
Twoje, Grzecho, twoja, Grzecho, tak. Pokazać się.
Słuchajcie, musimy szukać szybkiej rozwiązań. Natasza, Wojtek, w ogóle Misiek.
Okej. Ej, plecy plecami, Manio, Manio! Hej, wracamy, Oli!
Słupka nie bać się tego wyjścia, nie możemy grać tylko długich podań.
Sami. Tak, tak, Oli, nie daj się zwiać. Oli! Oli, patrz, czy podaje! Nie daj Mania! Nie daj Mania! Brawo! Dawaj, dawaj. Dobrze, Rudek zwiać! Okej. Oli, nie masz sił? Nie widać. Nie pracujesz w obronie teraz. Oli, złego kryjesz. Tutaj kryjesz. Jeszcze za plecami stoimy. Musisz to widzieć. Widzisz? Patrz.
Brawo Dominik, super.
Brawo, Michał!
Brawo Dominik. Wojtek, popatrz. Zostawiasz całą Nataszę bez asekuracji.
Gracek! Maksiu! Zamień się Grackiem, Gracek to jest środek. Bez krycia, dawaj Gracek, ustaw się. Maksiu, gaz, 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 gaz. Tak, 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 zaprzemienić. Dawaj! Wyjazd pola! Szybko! Maria! Michał! Wyjazd pola!
Dobra, dawaj.
Pokaż się, Michał, do gry.
Podejdź.
Będzie na pewno, chodź. Czekajcie, szybko. Krzysiek, Krzysiek. Uciekaj tam właśnie. Uciekaj tu. Tak, właśnie.
Brawo.
Brawo, Michał!
Na dół się, bo to padła piłka.
Panie sędzio, to jest spalone ewidentnie.
Oli, chodź.
Super, dawaj, dawaj, dawaj do końca. Tak, dawaj Krzychu.
Brakuje ruchu, wyjścia do podań, nie budujemy w ogóle linii podań. Brawo, Minio.
Szymon, czemu jesteś w środku?
Próbujcie piłę do ziemi opanować.
Idź na dobitkę. Tak, brawo Max.
Opanujcie piłkę spokojnie. Panie sędzio!
Tak. Wracamy, Marysia, wracaj, wracaj.
Jak Oli?
Marysia, nie, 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 zostaw, on nie groźny jest, wejdź do środka, Maria. Maria, do środka wejdź. Możesz go teraz zostawić.
Oli, potrzebna pomoc?
Maksio, zejdź. Szymon, do ataku. Grazia wchodzi. Krzysiu, chodź tutaj, zajmij się Zośką. Michaś, chodź też Michaś, dawaj. Grażyna, wejdź. A, nie widać. Ale czemu jesteś ostatnia, Grażyna? Cofnij, Maria, cofnij daleko. Cofaj, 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 cofaj. Krasek, cofaj, żeby was nie przekopali. Krasek. Brawo, Grzesiu, pomóż mi powiedziane.
Jeszcze raz, Maria, jeszcze raz. Blisko Gracka teraz. Świetnie, Grażyna. Może Gracuś pokazać się Grackowi. Zosia, z tej strony to jest bliżej bramki niż on. Brawo, wyjazd pola, szybko! Wyjazd, wyjazd!
Sasza przed kozłem.
Ligoń, wyjazd, gaz!
Wracaj, wracaj, wracaj. Brawo.
Wracaj, Zośka to jest twój.
Super.
Walczy do końca. Grzesiu, spokojnie.
Brawo. Dobre, dobre było.
Szukaj. Szymon, szukamy gry. Szukaj, chodź tu, Zośka, chodź tu, tu.
Aleks, odcinasz.
Nie, Maria. Marysia, obróć. Miałaś Zosię, miałaś Maria. Wyszła ci do gry.
Dobre, dobre. Brawo.
Miałaś nogę przy
Dominik, super.
Zosia, wracaj, pomagaj, nie zapadają. Mika ucieka, tak, dawaj Szymon, zamykaj Zośka. Odchodzimy. Wracaj głębiej, Gracek, szybko w środek, Maria. Głębiej, Maria, głębiej. Rudek, wysoko zostań. Dawaj Rudek, dawaj, dawaj.
Dobre, dobre, Marta.
Wychodź Gracek.
Super.
Dawaj Zośka. Jedź Zosia.
Doskok jest od razu.
Dawaj do... No Zosia, Zosia masz.
Brawo, Misiek. Super.
Czemu 95?
Brawo.
99?
Tak, uciekaj Zośka, uciekaj. Patrz, obróć się.
Dominik.
Patrz, plecy Zośka.
Nie, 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 nie.
Maria, proszę do pola, jeśli to od razu nie rozegrasz.
Brawo!
A tylko trzymasz piłę, brawo Grzegorz. Próbujesz przyjąć i prowadzić, nie ma sensu teraz na to. Ja boję się tak wysoko.
A tu czarny to
Kasia, nie ma czekania na piłkę, musisz wyjść, bo od razu zabiorą.
Brawo, brawo, dobrze Marta. I dobrze, bo on to kuruje.
Nie wiem,
Gracek nie kryje, Gracek w środku. Maria, weź Gracka do bicia. Gracek bliżej, o tak.
A co to jest? Dlaczego to nie wystarczyło? To się dostanie.
Kuba, śpisz! Kuba!
No. Tata, dziewiątkę, prostopadła.
Powrót, powrót!
Wychodź, Gracek.
Dawaj, dawaj, Aleks, powoli, ale wróć tu, popatrz. Tu jest zawodnik. Dobra, już was.
Gracek, ty nie możesz zejść do boku. Gracek, Gracek.